Siemanko, siemanko.
Witajcie, witajcie. Wiecie, gdzie zmierzamy? A, nie wiecie. A my zmierzamy się spotkać z Reggaeside. Mieliśmy ich przyjemność poznać na półfinale Mam Talent, w którym oboje braliśmy udział. No i myśmy tamtego wieczoru przeszli w półfinale dalej, a niestety Reggaeside odpadł. Mamy nadzieję, że nie będą nam mieć tego za złe. Mówili, że nie, więc... Więc
Idziemy na wspólną kawkę, na kolację o dziewiętnastej trzydzieści grają. Grają do godziny dwudziestej trzydzieści i
i potem mamy nadzieję, że się chwilkę właśnie uda porozmawiać, jakieś wspólne zdjątko, zobaczymy, jak to będzie.
uda się porozmawiać, spotkać.
Także zmierzamy do Pobiedzisk. To
A o dwudziestej pierwszej trzydzieści gra Smolasty i próbujemy też tam się umówić, wkręcić na małe foto.
wkręcić co nieco. No.
Widzimy się.
Jesteśmy już na miejscu. Konsumujemy właśnie kiełbaskę, bo jak to taki festyn bez kiełbaski? Także smacznego. Reggaeside gra już w tle. Zaraz wam pokażemy scenę.
Spełnić wszystkie swoje marzenia i nie oglądam się wstecz, a w moim sercu jest nadzieja.
Tak się, tak się bawi Marek!
Każdego dnia staram się spełnić wszystkie swoje marzenia i nie oglądam się wstecz. Przyjdź i ze mną bądź, czekam i wołam do ciebie. Czekam i wołam do ciebie. Przyjdź i ze mną bądź, czekam i wołam do ciebie. Robert!
Czekam i wołam do ciebie, przyjdź i ze mną bądź. Czekam i wołam do ciebie. Czekam i wołam do ciebie, przyjdź i ze mną bądź.
Zróbcie hałas, żeby było głośniej. Ja uważam, że jeżeli chcą mieć z wami zdjęcie, muszą zasłużyć. Mają zagrać? No to teraz pytanie do was, panowie. Zagramy, będzie zdjęcie, czy wychodzimy bez zdjęcia?
Nie no, chyba, chyba każdy chciałby mieć zdjęcie z wami.
No właśnie. Szanowni...
Dlatego bardzo chętnie zagramy, oczywiście.
Zagramy. Wielkie brawa, Reggaeside!
Tego nie wycinamy, my nic nie wycinamy.
Ale, ale, ale co my mamy mówić?
No jak nie wycinamy? No, że, że byliśmy razem w Mam Talent i że...
Była okazja się
Albo ja powiem, dobra, no.
Nie no, byliśmy, Mam Talent razem. Hej! Wszystkich tu wołać. Chodźcie wszyscy, chodźcie. Chodźcie, chodźcie, musimy powiedzieć, bo nas proszą.
Kochani, dzisiaj mamy niebywałe spotkanie z naszymi dobrymi znajomymi, których spotkaliśmy w Mam Talent. Dzieliliśmy wspólnie, cześć, dzieliliśmy wspólnie scenę w półfinale na żywo i dzisiaj grają w Pobiedziskach pod Poznaniem, więc nie mogło nas zabraknąć. Bardzo nam miło,
Ja też tu jestem, ale ktoś musi nagrywać.
<laughs> Słuchajcie, no spotkanie po takim czasie to jest super sprawa. Eee, samo to, że w ogóle byliście przed sceną, to już w pewnym momencie... Na początku was nie było, nie widziałem was. Ale w...
bo myśmy się jak wynurzyli, na u góry byliśmy, ale potem Marek mówi, schodzimy na dół.
Zakamuflowali się dobrze. Tak, tak. A, no nie, no tak się nie da.
I normalnie, normalnie jak powiedziałeś te kilka słów, to nam z Markiem o łzy w oczach, ja mówię, ja pierdzielę, żeśmy tego nie nagrali, no niestety.
Właśnie, o, przyszła zguba. Naprawdę? No sytuacja była taka, że faktycznie powiedzieliśmy ze sceny, że mamy specjalnych gości dzisiaj. Eee, właśnie Kasię i, i Marka, którzy byli z nami na żywo w, w programie Mam Talent. No i wspominamy to bardzo dobrze.
Było, działo się, działo, emocje były.
Były. A oby się działo tego więcej tych emocji. Także będzie jeszcze spotkanie chyba, co?
No mamy nadzieję, że dacie znać, gdzie gracie, a my przybędziemy. Albo my może gdzieś będziemy koło was i serdecznie was też zapraszamy.
Nie ma nic piękniejszego niż kolaboracja. Jak najbardziej. Maciej? Ja mówię, że my artyści przede wszystkim musimy się wspierać wzajemnie i to jest podstawa.
Tak, tak, tak. Bo robimy sztukę i to jest normalnie coś. Wy swoją, wy swoją, tak.
My się kochamy, my się kochamy.
My.
A teraz uwaga, będziemy robić pamiątkowe zdjęcie, tak więc ja wyłączam aparat i dołączam do grupy.
Maju!
Tak, Marek.
Uwaga, uwaga, a teraz będzie wielki hit.
Hicior! Hicior normalnie!
O, obrócimy się. O, było widać.
Na telebimie chyba.
Jest.
Gdzie?
Felicità e tenersi per Felicita!
O, o, ale kiepskie wykonanie. Tragedia.
Tragedia! Ej, Felicita!
No tamto lepsze było.
E restare vicini Ej!
Felicita! Felicita! I wchodzę ja!
No chodź! Nie słychać cię! La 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 la.
Ej!
Ale przejdziemy do refrenu. Będzie refren. Oj, będzie refren. Ręki nie starcza? O, jeszcze nie! Jeszcze nie, jeszcze, jeszcze, jeszcze jedna zwrotka.
Dobra, daj mi. Bateria siądzie nawet.
Bla, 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 bla.
S M S jest jeszcze.
Uwaga! Chyba teraz będzie.
I...
trzy, dwa, jeden. I.
Myślisz, że wezmą nas na X Factor?
Zdjęcia nie robimy, ale kochani, w oczekiwaniu na Smolastego jakieś półgodzinne, nawet czterdziestominutowe tak naprawdę opóźnienie. Coś Smolasty nie chce wejść na scenę. O!
Dobry wieczór, Pobiedziska!
Wyszedł. No nic, kochani, zrezygnowaliśmy po przeczekaniu ponad czterdziestu minut na występ Smolastego i po wyjściu tak naprawdę na scenę jakiegoś gostka, który robi support przed wyjściem jeszcze Smolastego na scenę.
Już po prostu gwiazda roku.
Podziękowaliśmy za uwagę. Kasieńka czekała, zmarzła bardzo.
Zimno. No, zimno dzisiaj.
Ja prosiłem, żebyśmy poczekali, chciałem zobaczyć występ Smolastego. No niestety nie doczekaliśmy się. Eee, no, no cóż powiedzieć, no przykre.
Ale jechaliśmy tu na reggaeside, a nie na jakiegoś Smolastego.
Ale mieliśmy przyjemność zobaczyć w akcji reggaeside. Mieliśmy przyjemność porozmawiania z nimi, przytulenia się, pozdrowienia się i, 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 i to jest mega, i to jest mega. Pozdrawiamy bardzo serdecznie.
Aleluja. I do przodu.
A, i Felicita śpiewaliśmy.
Ano, tak.
A to jest bezcenne.
Bezcenny. Let's go.